Dzień dobry, dzień dobry, siemaneczko moi drodzy, witajcie w trzecim odcinku z Kvark. Jakieś kanały. Dobra. I zastanawiam się, czy tu będzie... A, amunicja. Zastanawiam się, czy tu nie będzie tych szczuraków dużo. Albo jak czegoś innego i czy woda nie będzie mnie... O właśnie, szczuraki są. Okej, po szczurakach. Czyli na to trzeba będzie uważać, na wszelkie dziury, z których mogą wylecieć. Strasznie tu ciemno. No to wiem, że za pomocą F mogę użyć latarki. Dobra, naboje do strzelby. Wow, jakim cudem. Dobra. Pokonane, pokonane. Uff, headshotcik. I to ładnie siadł. Okej, tam też jest jakaś droga. Najpierw tutaj. No tutaj już mam więcej klimacik takiej penumbry, powiem wam. 8 kwietnia 1989. Planowana jest okresowa kontrola BHP. Wszyscy pracownicy zobowiązani są się sprawdzić swoje miejsce pracy, urządzenia elektryczne i poziom spożycia płynów u kolegów. W przypadku zawrotów głowy, mdłości lub halucynacji przebierających postać istot humanoidalnych należy udać się do najbliższego automatu i uzupełnić płyny. Okej. Tylko że tak, jeśli oni im dawali tą kolę, kvark kolę, no to ja nie wiem, czy te płyny... No i dlatego może są tacy zafaszerowani tymi płynami, nie? I możliwe, że to nie halucynacje, tylko rzeczywiście coś widzieli. I bardzo możliwe, że ja też niedługo zobaczę coś więcej niż tylko... Niż tylko takie... No właśnie. Leży. On nie zastanawiam się, czy... Nie chciałem go strzelać, chciałem, żeby podszedł, ale... Zastanawiałem się, czy on mi czasem nie ten... Nie strzela tą kulką. To się nie przyda. Okej, czyli już mamy innych nowych przeciwników.
Wow. Czy on to sobie wyciągnął z brzucha? Czy to coś miał tutaj? Bardzo możliwe, że tak to właśnie wyglądało. Dobra, czekajcie. To sprawdzone. Stąd przyszedłem. Tam nie mogę wejść. Tutaj było wszystko. To teraz jeszcze to sprawdźmy. Tu jest apteczka jak coś. Hełmik też jest max. Aha, czyli pancerza można będzie maksymalnie 50. No dobra. Przeładujmy. A jednak. Tak jak myślałem. On rzuca tymi kulkami. Dobra, wrócę się po pancerz, bo już mam 19. Także idziemy. To było tutaj. To też weźmy od razu. Już jest 39. Przyjemnie mi się strzela z tej strzelby. Okej. A jest klimacik, ta muzyka robi naprawdę dużą robotę. W ogóle dźwięki, udźwiękowienie w grze jest świetne. Czekajcie. A to nie jest sekret. Myślałem, że mi zaliczę jako sekret. Ale dobrze, warto było tam zajrzeć. Zapis, się wystraszyłem, że coś mi tu wyskoczyło. Ale zapis i zapieczętowane tymi nie wróżą dobrze. Obchód, sprawozdanie, czekanie na rozkazy, obchód i tak w kółko. Sobota. Dlaczego ciągle proszą mnie, żebym sprawdzał integralność strukturalną tunelu? Codziennie? Od lat tam jest. Dlaczego nagle trzeba go sprawdzać? Przynajmniej dali mi niezłe biuro. Aha, czyli to jest ten ziomek, którego na dole spotkaliśmy. Mhm. A, to jest on, albo to jest on. Dobra, tu jest zejście ten, to jest apteczka, dobrze wiedzieć. Na razie idę tu.
Aha! To zaraz sprawdzimy. Przeglądaj kontakty. Aha. Myślałem, że znajdę jakąś wizytówkę do kogoś czy coś tam. Jest też jako sekret. Coś znalazłem, jakieś antenium, nie wiem, co to daje. I teraz tak. Piu, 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 piu. Okej, czyli że te latające można zabić za pomocą beczek. A, bo to jest dynamit, nie wiem. Dobra, a tutaj weak spot. Celować im w to zielone. Czyli to, co mają na ręce. Aha, czyli albo... Okej, już widzę o co, bo oni na ręce to noszą, w to mam celować, to jest weak spot. Dziękuję bardzo. Widzicie, jak ktoś mi tutaj pomógł? Ej, fajny, podoba mi się ten sekrecik. Te sekrety, że mi podpowiadają, w to zielone celować. Więc postaram się celować w to zielone, które oni noszą. A jak nie, no to to, gdzie ten brzuch taki. Oho. Jeszcze mi latarka szwankuje. No, nie ma tego na ręce. Muszę poczekać chyba, aż wyciągną, żeby to zrobić lepiej. Czy muszę chyba poczekać, że on wyciągnie? Ja mu ręce rozstrzelałem i teraz patrzcie. Wow, to było niezłe. Tam widzę kolejne coś. Padło. Czyli rzeczywiście w to strzelać. Patrzcie, bo padł za pierwszym razem. Tu jest drabinka. Ja trochę obawiam się wskoczyć do tego. Coś czuję, że tu mnie coś złapie, ale chyba muszę, nie mam innej drogi. A, dobra, myślałem, że tu jest głęboko i będę pływać jakieś gówna. Ale nie jest głęboko. Do widzenia. Nie mogę nieść średniej amunicji? Czekajcie. Nie, nie mogę, tu też jest max. Dobra, na razie może wezmę to. Bo słyszę tutaj. Co się dzieje? A, dobra, trzeba czekać, aż on to wyciągnie. I wtedy w to strzelić.
Dobra. Okej. Czyli on to wyciąga, strzelam w to. A to jest tego, co załatwiłem z tamtej strony. Tak. Tutaj coś mamy jeszcze? Nie. No to idziemy dalej. Co? Nie jedz szczurów. Dziękuję. Wow. Skorzystam pewnie. Tylko ja mam wrażenie, że te szczury chcą zjeść mnie. Nie, że ja szczury. Mała amunicja zdobyta. Może trochę strata amunicji, co zrobiłem. Ale mam jej dużo. Mam dużo broni, ciągle coś zdobywam. Już są momenty, w których nie mogę podnieść przecież amunicji. Nie, pod nim nic nie ma. Zastanawiam się ten kibel, on nie jest do niczego podłączony, nie? Mhm. Tutaj też nie. Okej, czyżby tu beczka? Jest beczka. Właśnie tak się zastanawiałem, bo ono tam mi zaznaczyli, żeby beczek użyć. Ops. Halo, czekajcie. Bo mnie coś zminimalizowało gra przez chwilę. Dobra. Trochę pancerza tylko straciłem. Jest zapis gry. Znaleziono eksperymentalną substancję o nazwie Anthium. Możesz dzięki niej odblokować nowe profity w menu pauzy w zakładce profity. Ła, to nie wiedziałem, że tu perki są. Dobra, antyimperializm. Zniszcz wszystkich imperialistów, obrażenia plus 5%. Tutaj dalej nie wiem, co jest, czyli na razie to. Mogę zbadać? Mogę. Zostało mi 5. Dzięki zaawansowanej technologii twoja skóra zmienia się w materiał przypominający Kevlar. Odporność 20, ale sprint mniejszy. Protokół bezpieczeństwa. Podręcznik pozwala ci zachować bezpieczeństwo i bezproblemowo zakończyć zmianę. Maksymalny pancerz plus 10, pancerz ze znalezionych przedmiotów plus 10. To jest fajne. Ile ja potrzebuję, ale nie jest napisane, ile potrzeba. Koszt 30 jest napisane. Sierp i młot. Silniejszy cios chroni przed wrogami. Obrażenia w walce wręcz. Fajnie. Fajnie, fajnie. To już... O, tylko... Trochę mi się ekran zamazał teraz. Czekaj, otwarło się to i to też nie. Tylko to.
Zastanawiam się, czy używanie tego dobry pomysł, bo widzicie, jak mi się ekran rozmazał dziwnie. I czy to przejdzie, nie? Bo możliwe, że to jest negatywny perk i nie powinienem tego robić. Że wiecie, da mi coś pozytywnego, ale też sprawi, że okej. Odpompowane, odpompowane. Jest dobrze. Tylko tak, czy to jest czasowe? Poczekam chwilę, bo nie chciałbym się zaskoczyć. A ja wolę mieć czas na eksplorację. Nie, chyba nie jest czasowe. Idę. Okej. Tej apteczki nie biorę, ten pancerz wezmę. Ta apteczka się jeszcze może przydać. Mi się wydaje, że już niedługo nawet mogłaby. A, to są te same rury, dobra, myślę, o co chodzi. Naboje do strzelby. Tu jest dwa. Nie wiem, co zrobiłem, ale coś zrobiłem. Pewnie przeładowałem w innym pokoju. To słyszę je. Dobra, chyba jeden wybuch. Dobra. Czekajcie jeszcze. Trudno jest celować. Może ten będzie łatwiej. Patrzcie, no. Weź to wyciągnij. Jeszcze raz. Dobra, tak go załatwiłem, ale tamtego udało mi się, bo ich było trzy chyba, nie? Tak, jeden leży tu, czyli raz, dwa, trzy. Czyli jednego udało mi się trafić chyba. Amunicja do strzelby wzięta. Zdrowie +1, wiecie co? Wolę chyba z tym. Pudło, tutaj, znaczy pudło czysto. Czysto, chociaż zaraz może mi się to otworzyć. Za mną jest długi korytarz. Nie? Pancerz.
Dobrze. Widziałem te latające gunwa chyba. Okej. Naboje do strzelby. Przez chwilę nie wiedziałem, co do mnie strzela. Kurczę, to jest jednak to. Aha, dobra, to jest oprócz tamtego jeszcze. Dobra. Rozwaleni, rozwaleni. Dobra, ten też. Ciekawi mnie. Nie chcę tam skoczyć. Już mnie nie ciekawi. Jeszcze coś słyszę? Nie, to on tak chodzi. To on tak chodził, dobra. Zapis gry. Amunicja. Znowu mam po wzięciu tego taki ten. Dobra, to jest tak, co mam włączyć pompy? Chyba muszę jeszcze odkręcić jakiś zawór. No tak, odkręciłem jeden, drugi, nie odkręciłem trzeciego. Czyli tak, 3, 2, odkręcone, 1 nie. Czyli trzeba się cofnąć do jedynki. I znaleźć tak, jestem 5. Pominąłem jakiś zawór, no dobra. Żeby mi teraz tu nic. Na wszelki wypadek sprawdzam te drzwi jeszcze. Tu. Uuu, jest zawór. Czyli trójki nie odkręciłem. To idziemy. Ej, w ten sposób powinienem też strzelać. Jest przybliżenie przecież. No, jeszcze naboje do strzelby. Tak, są już 3, 3. Coś tu jeszcze mogę przeczytać? Pozwala osiągnąć i przekraczać cele. No dobra, no to słuchajcie. Maksymalny pancerz byłby spoko, a z drugiej strony obrażenia, odporność to jest. Weźmy ten maksymalny pancerz. A nie, mam 15, to jeszcze nie mogę. Pompy wreszcie działają. A już wiem, co się stanie. Ta woda na dole się wypompuje.
Nie, tu dalej jest. No dobrze zauważyłem. Jeden zginął. Dobra. Ale nie poszło idealnie. Dużo amunicji straciłem. Trochę oberwało. Nie, to jest to. Myślałem, że on łazi. Nie. Nie. O ty. Dawaj, dawaj. Muszę przećwiczyć. Dobra. Dostał. Wróćmy się. Na górę. Gdzie to tu? Dyszkę to daje. Dobra. Jeszcze. W sumie to chyba mogę wziąć, co? Coś tu jeszcze mogę znaleźć oprócz apteczki? Nie. Dajcie mi to coś. Gdzie to jest? Już widzę. Dobra. Przeładujmy to. Przeładujmy to. I czy to jest moje wyjście? Teraz? Czekajcie. Po tym jak jest wypompowana woda. Aha. To jest moje wyjście. I poziom ukończony. Dobra, moi drodzy, i teraz jak z sekretami. <laughs> 1 na 3. Jejku, jak te sekrety muszą być poukrywane. No dobra, moi drodzy, ale co? Trzeci odcinek za nami i do zobaczenia w czwartym. Trzymajcie się. Cześć.